Mówi Barbara Łukowiak z wszystkodlaciebie.pl. Dzisiaj przekażę Ci 7 sposobów na to, by schudnąć, nie stosując żadnych ćwiczeń i diety. Przede wszystkim przestań liczyć kalorie. Jest bowiem inna, bardziej prosta i efektywniejsza metoda, by schudnąć. Istnieje bowiem 7 zasad, dzięki którym, jeżeli je zastosujesz w praktyce, z pewnością schudniesz. Obecnie wiele osób ma problem ze swoją sylwetką. Wiele osób jest otyłych. Wiele z nich też pracuje bardzo ciężko, by pozbyć się nadmiaru kilogramów. Czasami jednak, powiem więcej, bardzo często, te próby kończą się fiaskiem. Wynika to z wielu powodów, ale najważniejszym z nich jest to, że osoby te stosują różne diety znalezione na przykład w internecie. Diety te drastycznie ograniczają ilość przyjmowanego pożywienia, są jednostronne i nie dostarczają organizmowi wystarczającej ilości składników odżywczych potrzebnych mu do utrzymania zdrowego ciała. A istnieje przecież o wiele prostszy, łatwiejszy i wygodniejszy sposób, by schudnąć. Wiem, że jesteś jedną z osób, które chcą schudnąć. Inaczej nie oglądałabyś tego wideo. Postępowanie według zasad, które za chwilę wymienię, może Ci w 100% pomóc w uzyskaniu idealnej sylwetki i w pozbyciu się nadmiaru tkanki tłuszczowej z Twojego organizmu. Przejdźmy do konkretów. Co to za zasady? Zasada pierwsza. Jedz mało, ale często. Idealnym by było, gdybyś spożywała posiłek co 3 godziny w ciągu dnia. Będą to 3 główne posiłki. Śniadanie, obiad, kolacja oraz 2 przekąski. Dzięki temu Twój poziom cukru we krwi nie będzie ulegał wahaniom i Twój metabolizm będzie pracował na pełnych obrotach. Zasada druga. Jedz śniadanie. Dzięki temu szybko uruchomisz Twój metabolizm. Nie możesz też zapomnieć o śniadaniu, bo po przyjściu do pracy będziesz po prostu głodna i chcąc nie chcąc zaczniesz szukać czegoś do zjedzenia. Najprawdopodobniej mało zdrowego i raczej przyczyniającego się do utrwalenia Twojej nadwagi. Będziesz jadła prawdopodobnie batoniki, chipsy, będziesz piła Coca-Colę czy inne wysoko słodzone napoje, a to przecież zabójcy szczupłej sylwetki.
Zasada trzecia. Włącz proteiny, czyli białka, do każdego posiłku. Spalamy więcej kalorii, a tym samym chudniemy, kiedy spożywamy proteiny, gdyż nasz organizm, by je rozłożyć i wykorzystać, musi użyć w tym celu między innymi tłuszcz. Jedzenie białek powoduje też, że przez długi okres czasu nie czujesz się głodna, gdyż są one dłużej trawione przez nasz organizm. Zasada czwarta. Wybieraj zasadę 80/20. Już Ci mówię, o co tutaj chodzi. Chodzi o to, byś w 80% jadła zdrowe pożywienie. Natomiast spożywanie 20% niekoniecznie zdrowych produktów nie powinno przeszkodzić Ci w zrzuceniu nadwagi. Zasada piąta. Pij wodę. By schudnąć, musisz koniecznie pić codziennie około 2 litrów, uwaga, czystej, niegazowanej wody. Nie mówię tu o kawie, sokach czy herbacie, które i tak możesz spożywać. Ważne, byś codziennie piła czystą wodę. Woda bowiem działa na twoje wnętrze tak, jak działa ona, kiedy się myjesz. Pijąc czystą wodę, pomagasz twojemu organizmowi wyczyścić twoje ciało od wewnątrz. Czyściejsze ciało jest bardziej sprawne i lepiej pracuje. Tym samym ty chudniesz. Zasada szósta. Delektuj się jedzeniem. Zwróć uwagę na to, czy delektujesz się jedzeniem. Delektowanie pozwoli ci jeść świadomie. Dzięki temu z łatwością zorientujesz się, czy dany posiłek ci smakuje oraz czy już jesteś najedzona. Mimo że na talerzu jest jeszcze jedzenie. Tym samym delektowanie się i świadome jedzenie pozwoli ci schudnąć. A teraz zasada siódma. Zastosuj medytację odchudzającą. Ta zasada może cię zaskoczyć. Jednak już coraz więcej osób przekonuje się, że zastosowanie medytacji odchudzającej jest najprostszym i bardzo skutecznym sposobem, by wspomóc proces odchudzania. Dzięki medytacji odchudzającej zyskujesz kilka rzeczy naraz, które pomagają ci schudnąć. Po pierwsze, codziennie się relaksujesz. Tym samym pozwalasz na to, by komórki twojego ciała odprężyły się.
Gdy jesteś z kolei zrelaksowana, łatwiej pozwalasz sobie na to, by odpuścić, przestać kontrolować wszystko dookoła siebie. Tym samym pozwalasz, by twoje ciało wykonywało w 100% to, co do niego należy, czyli naprawiało uszkodzone komórki, pozbywało się śmieci, czy też usuwało nadmiar tkanki tłuszczowej. Poprzez medytację odchudzającą nawiązujesz też kontakt z twoją podświadomością oraz wydajesz jej rozkazy i dyspozycje, by ta nie tylko nie przeszkadzała ci w schudnięciu, ale wręcz w nim pomagała. Jak powiedziałam na początku tego wideo, jestem w 100% przekonana, że jeżeli zastosujesz się do tych 7 zasad, z pewnością schudniesz. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę samych sukcesów w odchudzaniu. Jeżeli jesteś zainteresowana tym, w jaki sposób możesz wykorzystać medytację do odchudzania, zapraszam Cię na darmowy kurs mojego autorstwa. Link do tego kursu znajdziesz poniżej tego wideo. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mówiła Barbara Łukowiak, wszystko dla Ciebie.pl.